Przechodzimy do rozdziału dziewiętnastego reguły, który nosi tytuł Jak należy śpiewać psalmy, czyli po łacinie De Disciplina Psallendi. I chciałbym się skupić dzisiaj tylko na dwóch pierwszych wierszach, które brzmią tak. Wierzymy, że Bóg jest wszędzie obecny i że oczy Pana patrzą na dobrych i na złych, na każdym miejscu. Przede wszystkim jednak powinniśmy być tego niewzruszenie pewni wówczas, gdy uczestniczymy w służbie Bożej. Na początku trzeba wyjaśnić, że to, co pani Świderkówna tłumaczy, wierzymy, że Bóg jest wszędzie obecny. Oryginał łaciński, to Bóg jest wszędzie obecny, mówi o divina presentia, o obecności Bożej, czyli takie pojęcie może trochę bardziej abstrakcyjne. Ale myślę też, że dające taki lepszy wgląd to łacińskie wyrażenie, o co tak naprawdę świętemu Benedyktowi chodzi. Tak jak wiecie, jednym z najczęstszych motywów reguły świętego Benedykta jest wątek Bożej obecności. Przypomnijmy sobie chociażby pierwszy stopień pokory, ten najbardziej rozbudowany, który żeśmy rozważali, który tak naprawdę dotyczy Bożej obecności. Zresztą tak samo jak stopień dwunasty. Gdybyśmy do tej Bożej obecności, do tej divina presentia chcieli znaleźć jakieś biblijne ikony, <clears throat> to myślę, że trzeba byłoby na pewno wskazać trzeci rozdział Księgi Wyjścia i Mojżesza, który wędruje z tymi owcami po tym, po tych, tych, tych bezdrożach Synaju i nagle dociera do krzaku, który płonie i się nie spala. Czyli jakieś takie zaskoczenie tego człowieka, który, tak jak wiemy, wydawałoby się, przeżył już całe swoje życie, no bo według tekstu biblijnego miał wtedy chyba około osiemdziesięciu lat, czyli raczej już czas na podsumowanie życia, a nie na snucie nowych planów. A tutaj, kiedy dotarł do tej Bożej obecności na tych pustkowiach, to wtedy okazało się, że jego życie się nawet jeszcze nie zaczęło. I że to, co najciekawsze, to, co najbardziej interesujące, Bóg dopiero przed nim otwiera. I to jest jeden z tych owoców Bożej obecności. Drugą, drugą taką ikoną człowieka, który Bożą obecność odkrywa i która go przemienia w analogiczny sposób, jak przemieniła Mojżesza i jego życie, no to jest historia proroka Eliasza, a zwłaszcza te dwa wydarzenia, <clears throat> czy ta jego droga, którą przebył z góry Karmel aż na górę Horeb. Na górze Karmel, gdzie Pana Boga postrzegał przede wszystkim jako tego, który zsyła ogień, I zresztą wiemy, że Pan Bóg ten ogień zesłał. Góra Karmel, która kojarzy mu się głównie z rzezią, jak wiemy, wyrżnął tych trzystu proroków Baala nad potokiem Kiszon, aż na górze, aż, aż na Bożą Górę Horeb, tam gdzie Pan Bóg właśnie nie przychodzi w ogniu, mimo że ten ogień przechodzi, przed, jak pamiętamy, przed wejściem do groty. Pan Bóg, który nie domaga się krwi ani żadnych z tych rzeczy, natomiast objawia mu się w delikatnym powiewie wiatru. Taka jest różnica między Karmelem a Horebem. I to dla Eliasza jest też jakaś taka droga w odkrywaniu Bożej obecności. Pana Boga, który jest trochę inny niż się spodziewam. I dlatego myślę, że tą Bożą obecność, o której święty Benedykt tutaj pisze, dobrze, żebyśmy pojmowali nie w sposób statyczny, że jest to pewna stała obecność jakiejś substancji, czy nie wiem, czy tak jak krzesła w pokoju, ale to jest pewna rzeczywistość dynamiczna, która powinna przemieniać nasze życie. To jest wyrażone za pomocą tego zwrotu, kiedy święty Benedykt mówi, że oczy Pana patrzą na dobrych i na złych na każdym miejscu. Oczy Pana. Czyli to jest taka obecność, która nie jest obojętna na tych, którzy w tej obecności przebywają. I my jesteśmy w klasztorze po to, żeby się uczyć żyć w tej Bożej obecności. Możemy sobie zrobić takie ćwiczenie, pomyśleć o takim momencie naszego życia najbardziej dla nas wstydliwym czy kłopotliwym, o którym może chcielibyśmy zapomnieć, i trzeba sobie uświadomić, że Pan Bóg wtedy też przy nas był obecny, a jednak grom nas nie poraził. I możemy też pomyśleć o tych momentach naszego życia, do których wracamy, które są dla nas szczególnie ważne, cenne, i uświadomić sobie, że tak samo jak w tamtym momencie, tak samo i w tej chwili również Bóg przy nas był obecny, po to, żeby nas podtrzymać. Jest to zatem taka obecność Pana Boga, która się nie cofa, zawsze przy nas jest, trwa. Natomiast jeżeli coś dzieje się nie tak, to raczej, że my się cofamy albo żyjemy, jakby tej obecności Pana Boga nie było. Święty Benedykt mówi, że oczy Pana wypatrują dobrych i złych. Dlaczego wypatrują? Dlaczego Panu Bogu tak zależy na tym wypatrywaniu człowieka? Tak by można było sobie pomyśleć, że Pan Bóg jakby nie mógł bez nas żyć i dlatego wypatruje człowieka, gdzie człowiek się znajduje w danej chwili. To jest też może ta scena, o której czytamy w piętnastym rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza, kiedy ojciec syna marnotrawnego stoi w domu i wypatruje, czeka na swojego syna. Dobrze zatem, żebyśmy sobie postawili takie pytanie, spróbowali na nie odpowiedzieć, w jaki sposób w tej Bożej obecności się ćwiczymy, gdzie są nasze płonące krzewy, gdzie jest nasza góra Karmel, czy mamy swoją Bożą górę Horeb, Czy jesteśmy na tyle odważni, żeby pozwolić tej obecności Bożej przemieniać nasze życie? Niedobrze jest, jeżeli jest to rodzaj szańca, jakiegoś okopu Świętej Trójcy, w którym jakby chronimy się przed atakującą nas rzeczywistością. W przypadku Eliasza i w przypadku Mojżesza obecność Boża dała im siłę do tego, żeby wrogiej rzeczywistości stawili czoło. Wiemy, co się stało z Mojżeszem, kiedy Pana Boga w tym krzaku odkrył, że był w stanie wyprowadzić naród wybrany z Egiptu i stawić czoło samemu faraonowi. Eliasz potrafił jakby znieść własną słabość i tak jak wcześniej błagał Boga o śmierć, bo nie był w stanie sam z sobą wytrzymać, tak po tym doświadczeniu na Górze Boża, na Bożej Górze Horeb potrafił wyjść, aby wrócić do tego ludu Izraela, który nie do końca chciał chodzić Bożymi drogami. Jest to zatem też taka Boża obecność, która daje nam siłę do życia we wspólnocie, do życia z braćmi, którzy, jak wiemy, nie zawsze są łatwi i nie zawsze są dla nas podporą, a czasami wręcz przeciwnie, jakąś próbą czy sidłem. Daje nam siłę do tego, żebyśmy żyli z samymi sobą, chociaż sami dla siebie nie zawsze jesteśmy łatwi. I ostatecznie daje nam siłę do tego, abyśmy żyli z Bogiem.